Raz, dwa, trzy. Dobra.
Jak odnajdujecie się na boiskach? Czy faktycznie potwierdza się ta teoria, ta teza, że w Oławie są łatwe boiska?
W Oławie są łatwe boiska, ale teraz boiska są prostopadle do tego, co zawsze jest i są trochę inne. Już nie ma tych wyklepanych ścieżek, co są w takich normalnych turniejach. I jest troszkę psikusów i nawet czasem jak chcesz utrudnić grę przeciwnikowi, to nie musisz rzucać świnki na skos, bo i tak nie ma tych kolejn powybijanych, także są ciekawe, nie są takie łatwe jak zwykle, ale i tak boisko przyjmuje, jest mało niespodzianek, dosyć jest tak minimalnie grząsko, więc są stosunkowo łatwe, ale nie tak łatwe jak zwykle.
Mhm. Rozumiem. A jeszcze nawiązując do tego, że byłeś też w grupie organizatorów, jak oceniasz to, co udało nam się zrobić w tej edycji i czy masz już jakieś pomysły, co można poprawić w następnej?
Co się nam udało zrobić, to bym mógł się lepiej wypowiedzieć po tym finale. To już, jak już będzie Grand Prix Polski historią, to już łatwiej będzie mi powiedzieć, ale mogę powiedzieć o tym, co było wcześniej. To podobało mi się właśnie, że były takie różnorodne lokalizacje. Właśnie ten Gdańsk, Szczecin, tak dosyć odległe, żeby ci ludzie, co zawsze z północy musieli przejeżdżać setki kilometrów, tam po 400 nawet, żeby mieli coś u siebie. Tak, zagrali u siebie, to mi się właśnie podobało. Może trochę bym przykuł właśnie większą uwagę do tych turniejów eliminacyjnych, żeby właśnie były bardziej zbliżone do tego, co chcemy zaprezentować w finale. To. A tak, no co, dużo pieniążków jest do wygrania. Mam nadzieję, że w przyszłości będzie jeszcze więcej. Teraz tak naprawdę zbieraliśmy głównie od osób prywatnych, ale fajnie by było w końcu sięgnąć właśnie po jakiegoś sponsora, żeby właśnie za reklamę mógł właśnie otrzymać siebie na banerze czy coś i pieniążki, żeby poszły na nagrody. To może w to. No ale to jest początek także. Także raczej to. Bardziej sprofesjonalizowałbym troszkę tę eliminację i potem bym zadbał o kogoś z zewnątrz.
Dobrze, no to dzisiaj Ci życzę powodzenia, bo dzisiaj przede wszystkim jesteś zawodnikiem. No i mam nadzieję, że w finale będziemy mogli oglądać właśnie mecz Twojej drużyny.
Też mam nadzieję, boisko zweryfikuje.
Jakie to jest uczucie być w wielkim finale Grand Prix Polski Petanque?
No to dla nas, dla naszej drużyny takie niebywałe, że aż mam dreszcze, dlatego że gramy dopiero drugi sezon i jeżdżąc po różnych turniejach przez te ostatnie 2 lata, no podglądamy najlepszych, no i udało nam się dostać, więc taką ciężką pracą, bo też trenujemy 3-4 razy w tygodniu, mimo naszego wieku, także super, fajne uczucie.
To świetnie, że widać efekty tej pracy i że się udało. A jak się dzisiaj gra?
No, zaczęłyśmy, <laughs> wiadomo, z mistrzami. Pogoda jest jaka jest, jest dobrze, no i będziemy walczyć, żeby nie zawieść naszej drużyny i naszego klubu.
To życzę dzisiaj powodzenia.
A dziękuję <laughs> serdecznie. Bardzo miło, super jest atmosfera i towarzystwo bardzo fajne, więc cieszymy się, bo znów się uczymy od najlepszych.
<laughs> Cieszę się bardzo, trzymam kciuki.
Dziękuję bardzo.
Powodzenia i mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnej edycji Grand Prix Polski. Tomek Lipczyński. Dzięki, Tomek.